Siemka, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry, gdzie mamy własny aquapark. I teraz tak, tak jak obiecałem, posprzątałem tam wszystko. Widzicie, podłoga zrobiona idealnie taka sama jak ta. Posprzątane, będziemy zaraz przenosić, będziemy zaraz robić. Kilka zadań już tutaj wykonałem, udało mi się posprzedawać tutaj z automatu rzeczy, tam inne rzeczy, które też było trzeba, to porobiłem. No i teraz będziemy mogli puścić już sobie dzień, żeby tutaj ludzie zaczęli przychodzić oraz wybudować inne rzeczy, ale to poczekajcie też, 18 zdobyłem sobie punkcików, więc możemy sobie odblokować na pewno coś, co wymaga punkciki, tak, że tutaj będziemy też potrzebowali. Ej, to jest dość fajne. Ulepszenie też bym chciał na starcie. Kasy będzie mi brakowało. No i to jest to, że jak ja teraz pokupuję znowu, no to kasy będę miał, chciałbym kupić je, ale... Dobra. Dobra, porzucamy, coś tam zarobiliśmy, ale to jest grane, że tutaj śmierdziele przychodzą nam. Wiadomo, ktoś musi śmierdzieć, ale bez przesady. Zaczynamy budować, nie? Tego już olewam. Zaczynamy sobie budować, bo teraz mamy szansę tutaj pobudować fajnie. Teraz tak. Na pewno musimy zrobić sobie strefę leżakową. To wszystko tutaj jest lepsze, a nawet pieniędzy nie mam. Ty. Leżak musi być w tą stronę. Nie mogę go znowu złapać, żeby był prosto. Tak krzywo on jest. O, a tu jest prosto. Tu czy tu? Tu pierwszy. Ale właśnie, bym chciał sobie... Tak. Tam policja biega?
Dobra, takie coś zrobimy sobie. Strefę leżakową. Ile mamy kaski teraz? Ile tu jest w ogóle? 3, 6, 8. Dobra, no nie mamy, to nie mamy. No nie będę tutaj tyle czekał, tak? Dobra, budujemy sobie te lepsze. No już ładne są, no to nie można nic powiedzieć. Są faktycznie ładne i fajne. Ja je pobuduję. Oby tutaj nie chciało się nikomu tu przychodzić leżeć póki co. Dobra. Teraz cyk, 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 cyk. Dobra, mamy fajnie. Widzę, że ktoś chyba już chciał, tak z tej strony sobie obchodził. No dobra. Kurczę, no pasowałoby mi to. Bo jakbym sobie kupił, to wtedy... Aha, dobra, czyli on już nie będzie chciał też. Ktoś zrobił tutaj ślisko. Bo wolałbym sobie wcześniej też zaplanować wszystko, co tutaj możemy zrobić, tak? Tego też trzeba. Gościu, gościu. Gościu. Co wy tak robicie dzisiaj? Ile osób rozrabia, można tak powiedzieć, nie? Musimy się zachować normalnie. Ile to kosztuje? O! Mamy ulepszone. No i dobra. Cyk, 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 proszę bardzo. Ile tam leżaków jeszcze potrzebujemy? Jeszcze dwa leżaczki potrzebujemy. Faktycznie to jest ulepszone. A dość szybko zrobiło. To może faktycznie działa już lepiej. Ale żeby więcej osób przychodziło, to znowu ja potrzebuję mieć więcej basenów. Tutaj ile osób tutaj łamuje się, problemy same. Dobra, budujemy dwa kolejne leżaki. Misję O! Co tu się stało? Dobra, dwa kolejne leżaki. One są już źle. No i nie mogę znowu je naprawić? No nie mogę.
No dlaczego? Dlaczego on jest tak ciężko naprawić go, jak ja bym chciał... O, działa. Raz i dwa. Mamy, dobra, to więcej nas tutaj nie interesuje. Teraz na pewno będzie nas interesowało, żeby sobie zrobić jakieś Nie, baseny będzie trzeba zrobić. Dobra, to wychodzimy. Budujemy to. Ile kosztują baseny? To będzie trzeba robić. No i zobaczcie, ile ja miałem tego wszystkiego punktów i tak dalej, i tak dalej. I wyszło, że nie mam nic, nie? Tak szybko to się skończyło. Co jest? Jak ja wchodzę od razu na to. Tam jeszcze ktoś. Ja jeszcze posilnie. Ten też. Ktoś rysował, nie? Nie. Nie. Dlaczego tak mało osób mamy? No, strasznie mało osób mamy. Wchodzą ci, przeszkadzają nam tak strasznie. Dobra, ale za 600 ja sobie zaraz postawię, no o, tam idą. Pasowałoby tu basen zrobić, to akurat przyznam. Za 600, aha, dobra, czyli teraz jaki ten basen by był? Tutaj może kwadraciaka sobie dajmy. Albo nie, dajmy sobie strefę relaksu, zrobimy sobie taką. Czyli taki basenik, wiecie, do popływania po prostu, taki spokojny. W taki sposób może. W razie czego to zawsze można to poprzestawiać, tak? Ja bym takie dał po prostu. No i takie luźne tutaj, te takie do skoku i ratownika, takie, tylko że bez zjeżdżalni, bez niczego, takie luźne zrobić. No to róbmy to i misję od razu będziemy mieć też wykonaną. Fajnie wszystko. Ładnie to dość tak. No to mogło być z drugiej strony, ale dobra, to już nieważne. No i jest. To mi się podoba. I tutaj też jakiś ratownik, może z tej strony bardziej. Tutaj od ludzi może deski. Tutaj też. Deseczki. O, w ogóle mamy trzygwiazdkowego udało się zrobić. Ty. Widzicie. No i widzicie, 49 osób tutaj już przychodzi do nas teraz, więc naprawdę będziemy mieć więcej możliwości tego wszystkiego.
Ale zauważyłem, to zrobiłem lekko źle, ponieważ tak, przygotowałem się w jakimś stosunku do odcinku, widzieliście, 18 tego, więc jest. To jest tam brudna dalej. Ale jeden problem jest taki, że... No nie mogę go zrobić. Problem jest taki, że po prostu mało kasy miałem. Tutaj kasa w dużym stopniu jest potrzebna. No i tutaj to trochę zawiniło. Kibelki, no i właśnie. Będziemy musieli tutaj poprzestawiać jakieś fajne strefy sobie porobić. To ja bym tą strefę sobie zostawił, tak, niech tutaj sobie to wszystko funkcjonujemy, po prostu nowe będziemy dorabiać, tak, jakieś tam ubikacje, jakieś tam inne rzeczy. A czy ubikacje na przykład, ej, właśnie, czy ubikacje też mają właśnie te strefy? Nie, nie dodali czegoś takiego. Nie, bo widzę, że czasami gówno tutaj pływają, to właśnie może to przez to, ale to po prostu są przez to, że <laughs> tacy są ci, nie? Ty byłaś chyba. Siema. Aha. Dobra. I mam, zarobiłem trochę kasy. No dobra, no i jako jedyny tutaj przyszedłeś. A nie, dobra, ktoś pływa tu jeszcze. No nieważne, przepraszam, przepraszam, poniosło mnie, bo tak zobaczyłem, że sam idziesz. Jeszcze tak, może być, plujesz trochę nam na oczy, robiąc coś takiego. Ty, jakie zajebiste zjeżdżanie w ogóle. Ale my chcieliśmy zrobić coś innego tam, no. Ja chciałem tutaj dodać okieneczko. Może być tutaj w sumie. I tutaj kilka skoczni, nie? I tutaj faktycznie będzie raz, dwa, trzy, nie zrobię. Gościu, jak ja tu... Muszę też to kupić tam od razu. Musiał mnie przetestować, no musiał mnie przetestować, oczywiście. I wychodzi, test niezdany. Chociaż zdane. A? Też mamy.
Ty, i tutaj też jest. Dobra, no to jest o wiele lepsze. Ja stąd mogę... A nie byłem taki przekonany do końca do tego, ale teraz oczywiście jestem. Zajebiście to wyszło, no. Szybko, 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 szybko. Natopi nam się baba. Ale mamy strasznie słabych tych. No to muszę wywalić. Ratowników, no tak słabo oni działają. Ratowników w sumie nie mamy w ogóle, ale ogólnie tych pracujących co chwilę śpią. Słabi, słabi są. Dobra, no udało się coś tutaj zrobić, nie? Fajnie jakby tutaj dało się więcej zrobić tego wszystkiego. Ale a może zróbmy tak. Może bank, tutaj jakaś pożyczka czy coś, tylko ja nie mogę chyba. Mamy raport. No ale to jest na 1000, na 1000, 1000. No i jakby się dało więcej, to bym to zrobił. Ale że tak mało, to mi się to nie opłaca w ogóle. Bo jak widzicie, to ja z tym zrobię, że 1000 tylko. Ale zobaczmy jeszcze. Aha, mam 30, no zmieniam 30 kaski, ja. Dobra, chciałem jeszcze zobaczyć tak, bo odblokowaliśmy sobie tutaj trzeci, bo trzygwiazdkowe mamy. No dobra, możemy zrobić już trzygwiazdkowe baseny, zjeżdżanie i tak dalej. To jest po 2000, bardzo dużo kasy. Tak ogólnie bym powiedział. Dwa, ale gdzie tutaj mogliśmy sobie zatrudnić? No i tutaj będzie zajebiście. Jak w końcu sobie zatrudnimy o jeden poziom więcej, czyli oni będą pracować lepiej, nie? A większa liczba osób też jest poziom więcej? Nie, dobra, nie rozumiem tego. Gdzie ja mogę tutaj zatrudniać osoby? Level 2. A w atrakcjach chyba nie. Nie, no tu musiało być przecież, tak? Ja teraz nie widzę.
Właśnie, no i to... Ej. No dobra, no to musimy iść w to. To drzewko musimy tutaj robić, nie? No, jakie tu już są obrazki, a potem? Ej, czyli to będzie wiele, wiele więcej rzeczy do robienia. No dobra, no nic, no. Lecimy z tym, tak? Będę musiał sobie trochę pozarabiać kasy, żeby to miało więcej sensu. Udało nam się tutaj zrobić. Wydaje mi się, że bardzo fajnie tam to wygląda. To jest bardzo dużo kasy, żeby tak robić. No ale dobra. No mam nadzieję, że wam się podobało, więc dzięki za oglądanie. Żegnam was. Yo!